Co sprawiło, że zainteresował się pan właśnie M M A? Wielu zapaśników próbuje różnych rzeczy, skąd pomysł na M M A?
No, ja po prostu od dwóch lat prowadzę zajęcia z zapasów w, w, akademii, w klubie Akademii Sarmatia w Gdańsku, i gdzie trenują zawodnicy właśnie przygotowujący się do, do walki M M A i tam właśnie prowadzę zajęcia zapasów, ale też i widzę, jak widziałem i sam brałem udział w treningach czy do jiu-jitsu, czy M M A, czy boksu i zobaczyłem tak od, od podszewki, na czym to wszystko polega na, i jak się trenuje.
Wiele osób o tym nie wie, ale miał pan już propozycję od największej kiedyś federacji M M A na świecie, podobno od Pride. Czy to prawda i na czym polegała ta propozycja?
Była taka propozycja, żeby, żeby wystartować w tej federacji, ale wtedy to było tak jakoś bardzo krótko po zakończeniu mojej kariery, kiedy stoczyłem ostatnią walkę i nie byłem jeszcze chyba wtedy tak przygotowany do tego, bo kiedy pierwszy raz zobaczyłem te pierwsze walki w tej formule, no wydawało mi się, że to są takie krwawe te, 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 te pojedynki, bardzo brutalne, ale kiedy właśnie, jak już powiedziałem, poznałem to zaplecza, yy, uważam, że no jest to po prostu jakaś yy, dyscyplina, która rządzi się własnymi prawami.
Dla fanów M M A ciekawa informacją, ciekawą informacją może być to, że walczył pan kiedyś z Randy Couturem, dziś jedną z największych gwiazd U F C. Może pan opowiedzieć więcej o okolicznościach tego pojedynku?
Walczyłem w zapasach, także <laughs> trochę w innej, w innej formule niż, niż jak, jak, jak był, jak zdobywał te właśnie największe swoje trofea w M M A. No, dobrze było. Z skazaniem na mnie.
Czy to jest taki jednorazowa przygoda, Paweł Nastula i, i, i później wracamy do swoich zajęć, czy ma pan nadzieję na e, więcej walk? Jeśli tak, to jakie są te plany?
Na razie, na razie nie wiążę jakichś planów z moją przyszłością w M M A jako zawodnika oczywiście, ale jak już tutaj powiedział prowadzący, mamy zagwarantowane prawo do rewanżu po tym, po tej walce. Jakby ja, czy skorzystam z tego prawa, czy Paweł, no po prostu zobaczymy po dwudziestego sierpnia.
E, podobno rozmawiała z panem też największa polska federacja w sprawie walki. Kiedy to było i czy to prawda?
To znaczy? Nie było takiej rozmowy. Dementuję taką <laughs> informację.
Rozumiem. I jeszcze jedno pytanie. Paweł jest dużo, mm, dużo lżejszy, może dużo to źle powiedziane przy tej, przy tej masie, ale jest lżejszy, jest pewnie szybszy, ale pewnie też ma mniej, mniejszą siłę, tak? Czy, czy w czym upatruje pan swojej przewagi?
O, no. Ja sobie zdaję sprawę, że Paweł ma większe doświadczenie, tak, w M M A niż ja, ale myślę, że, że mój charakter i moja taka determinacja pozwoli na to, żeby, żeby wygrać, tak jak już pan zauważył, no jest więcej waży, może warunki fizycznymi jestem, jestem yy, silniejszy, chociaż nie sprawdzałem tego na trenażach, także nie mogę tego stwierdzić. Paweł jest lżejszy, co za tym idzie też na pewno, yy, na pewno szybszy. Po prostu będziemy, zobaczymy wszystkiego, tak? Tutaj, tak jak już też powiedział, że w tych yy, pojedynkach może się liczyć ułamek sekundy, gdzie można zawodnika skończyć, czy to będzie uderzeniem, czy to będzie dźwignią, czy duszeniem.